Dobry wieczór. Jest godzina dwudziesta druga. Nowy tydzień, ale wyjątkowy tydzień, bo wielki tydzień się rozpoczął. Najważniejszy tydzień w całym roku, ponieważ bogaty w masę ważnych wydarzeń. Witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że mogę dalej z Wami się spotykać. I na dzisiaj przygotowałam dwa wiersze, które chciałabym w sposób szczególny oczywiście podarować wszystkim, ale dzisiaj y, szczególnie właśnie swoje myśli kieruję do y, cioci Mieci z Gołębia, do Ani Kruk z Gołębia i do Halinki Rowickiej. Halinka to jest y, wspaniała aktorka, która brała udział w niejednej mojej drodze krzyżowej i chciałabym właśnie tymi wierszami wyrazić swoją wdzięczność. Zmęczone ręce zamienię na skrzydła. Będę szybciej, gdy zechcesz mnie zawołać. Krople deszczu zamienię na okruchy szczęścia. Nakarmię cię, gdy poczujesz się głodny. Oddam radosne poranki, nieuczesane marzenia, nagą prawdę i oddech wieczoru. Zostaw mi tylko ciche bicie serca i miłość zatopioną na dnie mojej duszy. Zmęczone ręce zamienię na skrzydła. Myślę, że każdy z nas by pewnie tak chciał, żeby czasami móc sobie gdzieś tam odlecieć.
I drugi wiersz. Dobry Boże, jestem, a Ty? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, kiedy marzę, marznę z braku miłości? Gdy szukam światła w tunelu niepewności, a numer do nadziei ciągle zajęty? Gdzie mogę Cię znaleźć, kiedy tracę siłę, kłócę się z wiarą, niebu kradnę błękit? Szepnij jedno słowo, pozbieraj wczorajsze łzy, przytul samotność, posklejaj to, co połamane. Uzdrów mnie dobrem, siłą przyjaciół, darem szczęśliwego jutra. Dziękuję, że w ziarenku piasku ukryłeś wszechświat i że w tym wszechświecie jest miejsce dla mnie. No właśnie, słuchajcie, w tym wielkim wszechświecie każdy z nas ma swoje miejsce. Każdy z nas jest wyjątkowy i każdy z nas jest potrzebny. Nie zapomnijmy o tym, kiedy będziemy mieli pod górkę, kiedy będzie nam się wydawało, że dźwigamy zbyt ciężki krzyż i że nikt nas nie potrzebuje. Pamiętajmy, że świat bez nas byłby zupełnie inny. Słuchajcie, jesteśmy cały czas w tej atmosferze jeszcze Wielkiego Postu, ale zbliżamy się do tych najważniejszych wydarzeń, czyli do czwartku, piątku i Wielkiej Soboty. I muszę Wam powiedzieć, że będę miała dla Was niespodzianki. Mam nadzieję, że zaskoczę Was miło, ale to będzie, te niespodzianki będą zaczynały się od Wielkiego Czwartku. Dziękuję Wam za dzisiaj. Serdecznie pozdrawiam Was wszystkich, życząc dużo siły, dużo pogody ducha, dużo nadziei i dużo wiary w to, że jeszcze będzie pięknie i że my, ludzie, możemy być bardziej dobrzy. Dziękuję Wam. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na jutro na godzinę dwudziestą drugą.